Zastanawiam się, jak osoba z takim bagażem doświadczeń negatywnych i pozytywnych dzisiaj podchodzi do kwestii wiary.
Szczerze, podchodzę bardzo. Powiedziałem wcześniej, że jestem osobą wierzącą. Wychowałem się jakby w czasach, gdzie naprawdę jakby w Polsce praktykowano i dużo osób jakby przekazywało i pokazywało tą wiarę. Bardzo często jakby moje życie się sporo zmieniło, weszło w taki bardzo dynamiczny sposób. Bardzo często też w trudnych chwilach jakby człowiek wraca do tej wiary. Powiedziałem specjalnie wraca, ponieważ mówię coś negatywnego też może o mnie, ale jestem szczery zawsze i w też trudnych dla mnie tematach. Bardzo często złapałem się nad tym, że ta wiara nie jest zbyt, ta wiara jest zbyt mało jakby pielęgnowana.
Mhm.
Bardzo możliwe, że to się wzięło z tego, że właśnie bardzo często jestem w różnych miejscach, szybko wszystko się dzieje, ale tak jak powiedziałem wcześniej, jestem osobą wierzącą. Bardzo dużo osób w momentach właśnie tych trudnych wypadków łączyło te dwie rzeczy. Ja myślę, że jak ktoś jest wierzący, to nie łączy jakby swojej wiary, czy też nie oddaje się wierze tylko właśnie w tych trudnych chwilach. I niestety to jest trochę też tak jak z życiem prywatnym, tak? Jestem osobą publiczną, stałem się w 2006 roku jakby tak bardzo osobą publiczną, kiedy wszedłem do Formuły 1 i nagle mi to zaczęło przeszkadzać. Tak samo jak temat, może nie, że przeszkadza, ale temat wiary i życia prywatnego chciałbym zostawić i zawsze ceniłem sobie to, żeby zostawić i chroniłem to, żeby zostawić to dla siebie.